Witam Was, jestem Dawid Zurawik, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Minecraft. Dobrze. Robiłem już domek. Już jest zrobiony, jak mówiłem. Wszystko skończone, a teraz zbieram wełnę na dywan. Wiem, czemu nie mam nożyczek. Bo nie byłem jeszcze w kopalni. Gdybym miał nożyczki, to bym już miał bardzo dużo pewnie wełny, ale ja już nie mam jeszcze nożyczek. To używam teraz miecza. No dobra. Owca już zabita, fajnie, fajnie, dużo już 9 owc zabiłem. Właściwie to więcej niż 9. Dobra. O, tam jest domek, już do niego idę. Wodę już spać, bo już zrobiłem sobie dawno łóżko. I dobra, i tak wygląda domek na razie. To jest na razie domek cały. Czekajcie, nawet troszeczkę tak przesunę kamerkę. No i to jest cały domek. To jest... Tak wygląda w środku. Mam drewno, ale nie mam cobblestone, dobra. Idziemy spać. Czekajcie, się podrapię trochę, bo mnie swędzi. No, już jest dzienek. I poczekajcie zaraz. Ile mam wełny? 12. To jakoś będę musiał potem zrobić. Dobra, a może teraz coś zrobimy innego. Może ja pozbieram tą wełnę w trakcie, potem, kiedy nie będzie filmu, to pozbieram ją bardzo dużo i pozbieram. Dobra. Kwiatek. Mam pomysł, co zrobię z kwiatkiem. Drewno już mam. Oj. Coś takiego mam pomysł. Takie widziałem w filmach różnych. Dobrze, już robię. Ale jakby co, to ja mieszkam w Anglii. Właśnie tu przyszedł koleś, który załatwia coś z gazem. Kwiatek jest. Dobra, co by jeszcze mógłbyśmy zrobić? Jak widzicie, przepraszam, że wam nie pokazałem, jak poszłem już po te owce, ale już próbowałem, czasami mi się włączył aparat. To widzicie. No widzicie. Owieczka, owieczka. Dobra, to teraz zrobimy jakoś, że zejdziemy do niej. I ciach, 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 ciach. A teraz się będę tak grzewał z tym wejściem na górę.
Czekajcie, muszę sobie trochę poprawić. O, już. No i idziemy. Nie wiem, co będę jeszcze dzisiaj robił. Może zrobię sobie... O, mam pomysł. Już mam pomysł, co zrobię, już mam pomysł, co zrobię. Tak, coś takiego robiłem na serwerze i to jest bardzo fajny pomysł. Ciekawe, czy mi drewna starczy. A, to już starczy. O, chyba nawet tam, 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 tam. Dobrze, i tyle. Zaraz tak. O, chyba nawet będzie się to udało zrobić łóżko. Pam, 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 pam. Jakby to ja biorę pomysł od Wiktora. Bardzo dobry pomysł. Podziękujmy mu. Dobrze. Jak się uda, to będzie... Nie, uda się, uda się. Czemu miałoby się nie udać? Pam, pam. Łóżko przy sobie. I coś takiego. O kurde. Kuźwa mać. Poczekajcie. Jakoś to będę musiał zrobić. Poczekajcie. Mogę zrobić, a nie zrobiłem jeszcze. Tak, tak. No i wyszło nam. Siekiera, dobrze. O Jezus. Wyrzuciłem ją. No i teraz tak trzeba zniszczyć. O, już. No. I tu trzeba teraz o tak ładnie zrobić. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Będzie to dziwnie, dziwacznie trochę wyglądało. A potem to może jeszcze tak. A jeszcze to muszę zrobić. O, tu może będzie okno, czy coś innego. Ach, już mogę łóżko sobie postawić. No i fajnie. Coś takiego zrobię, fajnie będzie wyglądało. Potem może jeszcze to jakoś zrobię inaczej. A tu, czekajcie. Wezmę craft boxa, tu jest dziura, zapomniałem dołatać. Położę craft boxa i tu może być takie przejście. Może to będzie <laughs> więzienie, nie wiem, co to będzie.
Dobrze. No chyba dzisiaj na tyle to koniec. Wiem, że dzisiaj coś takiego nie było dobre, ale tak w ogóle się postarałem. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, dajcie mi banana, jak to Kacper mówił. I żegnam się z wami. No.